Wyśpiewaliśmy różne pieśni z różnych końców świata. Tam, gdzie pojechaliśmy, gdzie nas Pan posyłał. A dzisiaj jesteśmy w Polsce i popytają się na polskim I zaśpiewać pieśni po polsku. Dla nas, to trudny język. A dla nas, Bułgarów, to jest bardzo trudny język. A może nie rzucajcie na nas pomidorami, kiedy źle będziemy śpiewać? Будьте благословенны. Их Бог вас благословит. Bardzo dziękujemy zespołowi. Kochani, wyobraźcie sobie, że zamiast wylegiwać się nad Morzem Czarnym, w pięknym słoneczku, przyjechali wprawdzie też do słonecznego, ale Giżycka, żeby zaśpiewać dla nas, żeby przez cały tydzień w zasadzie usługiwać nie tylko w Giżycku, ale, ale w innych miastach, w których też prowadziliśmy ten tydzień kultury chrześcijańskiej. Podziękujmy im jeszcze raz. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy. W związku z tym, że dzisiaj program mamy naprawdę niezwykle napięty, bo jest jeszcze kilka osób, które chciałyby na tej scenie stanąć, chciałbym teraz zaprosić pewną osobę. Wczoraj mieliśmy spotkanie pod tym namiotem, i pewien człowiek, ma na imię Andrzej, przyjechał do nas z Niemiec, prawdzie, ale tak naprawdę to nie pochodzi z Niemiec, ale pochodzi z Rosji. I Przyjechał tutaj do nas i wczoraj zaczął w namiocie opowiadać niezwykłe zdarzenia ze swojego życia. Praktycznie to zdarzenie doprowadziło go do śmierci. I mówiąc wczoraj o tym wydarzeniu, w pewnym momencie przerwał i powiedział: ciąg dalszy będzie na scenie obok. I dzisiaj jesteśmy niezwykle ciekawi, ja osobiście, jak się skończyło to wydarzenie. Chciałbym, żeby też. Dla tych osób, które nie były wczoraj pod namiotem, może w dwóch zdaniach streścił to, co mówił wczoraj, i aby dalej podzielił się tą historią. Andrzej Berglusow z Niemiec, a w zasadzie z Rosji. Zapraszamy Ciebie bardzo serdecznie.